Już patrzę, tutaj mam z sercem, ale tutaj znalazłam takie, Boże, są takie koty. Tutaj, o Boże, oż, co to jeszcze, jeszcze do tego naklejki. Jeszcze do tego są naprawdę takie rzeczy. Omygy, omygy. Nie, nie oceniam tego, ale <laughs> zobaczcie na niego. Zobaczcie na niego. On ma takie kompletne zdziwko. Takie, co jest? Ja żyję? Ja w ogóle istnieję? Omygy. Nie wiedziałem. Nie wiedziałem. <laughs> Jezu, jeszcze ta jego szyja. Ona jest... Przecież ja zaraz porównam wam typowe... Zobacz, i tutaj, tutaj jest... Zobaczcie, tutaj jest typowego Pet Shopa szyja. L P S-a. A tu jest głowa tego kota. Okej, i tutaj są dwa kształty, jakby dwa koty, których nie miałam nigdy w kolekcji, bo tego miałam już, urwała mu się łebka. I temu też się urwała łebka. Arioch będzie przeszczęśliwy, bo to była jego dziewczyna. I z martwych wstanie. O Boże, to, czy to jest ta, która ma brokat na oku? Dobra. I tutaj jest ostatnia taka. Zaraz wam pokażę je bez tego. E, nic nie było. Tutaj mam te wszystkie. Tutaj jest taka, taka z dziwką, taka, no i taka. Piękne. I tutaj jeszcze ten pet shop. Ten pet shop. Ten, ten y, dodatki. Więc ja jestem bardzo zadowolona z prezentu. Y, bardzo. A tutaj są wszystkie śmieci, które pozostawiłam. I mam przesrane... A, i tutaj mamy jeszcze właśnie takie kryształeczki. Są chyba naklejki, ja nie wiem, co to jest. Wiem, że na pewno to są naklejki. Widzę tutaj wcięcia. It's nice. A to, to nie wiem, co to. To jest chyba jakaś bransoletka. I to było od tego. Od tych kotełów. Więc dziękuję za odcinek. Pa!